Cześć! Z tej strony Kamil Kozieł. Serdecznie witam wszystkich na warsztatach dziennikarskich Dziennik Dziennikarza. Jak wskazuje sama nazwa warsztatów, przez najbliższe spotkania w cyklu moich filmów zaprezentuję Wam najważniejsze kwestie dotyczące pracy dziennikarza w oparciu o dostępne wszystkim środki masowego przekazu, tak zwane mass media, potocznie media, publikatory, czyli środki społecznego komunikowania się o szerokim zasięgu, a więc prasa, radio, telewizja i internet. Środki masowego przekazu to elementy kultury masowej, więc jak już wspominałem, kultury powszechnie dostępnej w formie gazety, programu radiowego czy telewizyjnego. Zanim przejdę do omawiania istotnych zagadnień w dziedzinie dziennikarstwa, nadmienię, że na tych warsztatach postaram się omijać szczegółowe wyjaśnianie terminów, chyba że będzie to konieczne. Poza tym każdy może je wygooglować, po prostu sprawdzić w internecie. Nie będzie również schematów i omawiania dziennikarstwa w teorii, bo od tego są odpowiednie publikacje. Postaram się za to e, przedstawić pracę dziennikarza od kuchni, w sensie jak wygląda dzień dziennikarza, który pracuje w prasie, radiu bądź telewizji. A teraz łapka do góry, a może nie, kciuk do góry pod tym filmikiem. Kto myślał kiedyś o pracy dziennikarza jako o drodze zawodowej? Ja byłem jedną z takich osób, ostatecznie wybrałem inny kierunek studiów, ale jak się okazało, temat dziennikarstwa do mnie powrócił. Wszystko przez niecodzienny zbieg okoliczności i po prostu zwykłą, zwykłą ciekawość. Przez kilka miesięcy byłem dziennikarzem gazety regionalnej, pracowałem również w lokalnym radiu, a i z telewizją miałem do czynienia. Uczestniczyłem w kilku programach telewizyjnych, widziałem od kuchni, jak się tworzy program telewizyjny typu talk show czy talent show. Ale o tym, jak do tego doszło, opowiem przy innej okazji. W każdym razie, dzięki temu, że przez kilka lat nabrałem doświadczenia w dziennikarstwie, Dzisiaj prowadzę te warsztaty, za co bardzo serdecznie dziękuję Lipskiemu Centrum Kultury, ale teraz przejdźmy do podstawowego toku dzisiejszego spotkania. Zadałem już pytanie, kto z Was myślał o pracy dziennikarza? Jestem bardzo ciekawy Waszych odpowiedzi i wyobrażenia, jak taka praca może wyglądać. Możecie napisać o tym w komentarzu, ja bardzo chętnie go przeczytam, a na kolejnych zajęciach możemy te komentarze omówić. A teraz nawiążę trochę do swojej sytuacji prywatnej sprzed kilkunastu lat. Kiedy byłem w szkole średniej i przyszedł moment na wybranie odpowiedniego kierunku studiów, między innymi myślałem właśnie o dziennikarstwie. Szybko okazało się, że to jeden z najbardziej obleganych kierunków studiów na uczelniach. Na niektórych o przyjęcie na jedno miejsce starało się ponad dwadzieścia osób. Obecnie ta liczba jest mniejsza, ale kierunek nadal jest popularny. Większość moich rozważań na temat wyboru dziennikarstwa opierałem na telewizji. Imponował mi sposób przekazu i sama wizja pracy przed publicznością. To było powiązanie też takich moich zainteresowań prywatnych z aktorstwem. Też chciałem być aktorem, gdzie oczywiście również prezentuje się swoje umiejętności przed innymi ludźmi. W pracy dziennikarza telewizyjnego interesował mnie również sam proces tworzenia programów wizualnych. Ostatecznie na wyobrażeniach się skończyło, bo wybrałem geologię. Tuż po studiach, czyli w momencie wyjścia na rynek pracy, otrzymałem propozycję odbycia stażu w redakcji Twoje Radio Lipsko. Przyjąłem ją i od tego wszystko się zaczęło. A teraz trochę terminologii, przepraszam, miało jej nie być, ale muszę do niej nawiązać, ponieważ dotyczy bardzo istotnego hasła. Czym właściwie jest dziennikarstwo? I słuchajcie, według Wikipedii dziennikarstwo to działalność polegająca na zbieraniu i upublicznianiu za pomocą środków masowej komunikacji informacji o wydarzeniach, ludziach oraz problemach. Tyle teorii, teraz praktyka. Nawiązując do tej definicji, trzeba zwrócić uwagę na bardzo ważny punkt, bowiem to, co chcemy napisać w gazecie, yy, powiedzieć w radiu, czy zaprezentować w telewizji, dotyczy człowieka, jego działalności i sytuacji, w jakiej ten człowiek się znalazł. I teraz z drugiej strony odbiorcą takich wiadomości jest również człowiek, który chce o tym wszystkim czytać, chce to zobaczyć, chce to usłyszeć.
Rolą dziennikarza jest więc przekazywanie informacji w taki sposób, by zaciekawić innych. Dochodzimy do punktu, w którym musimy się zastanowić, o czym chcemy informować, by nasz przekaz wzbudzał zainteresowanie i ciekawość. Wbrew pozorom to nie musi być jakieś spektakularne wydarzenie, jakieś bardzo widowiskowe. Źródłem pracy dziennikarza jest bowiem człowiek, o tym już powiedzieliśmy. Nawet ten, którego codziennie mijamy na ulicy, z którym być może nie zamieniliśmy ani jednego słowa. Czy zastanawialiście się kiedyś, co taka osoba myśli? Jestem przekonany, że każdy z nas ma wiele ciekawych historii do opowiedzenia z własnego życia. Dobry dziennikarz potrafi je zredagować w taki sposób, że każdy odbiorca tej historii, tej ważnej, istotnej informacji już przetworzonej w procesie pracy dziennikarskiej otrzyma źródło inspiracji, zastanowi się, czy po prostu dowie się czegoś nowego. Pamiętajcie, w pracy dziennikarza bardzo ważna jest komunikatywność. Osoba, która wykonuje ten zawód, nie powinna mieć problemów z nawiązywaniem relacji. Przede wszystkim powinna być ciekawa ludzi. To jest ogromna podstawa, od której trzeba zacząć. Kolejną bardzo ważną kwestią jest umiejętność przekazywania informacji w sposób zrozumiały dla odbiorcy. Tutaj dla przykładu daję dziennikarstwo prasowe. Trzeba więc dbać o interpunkcję w zdaniach, wystrzegać się błędów ortograficznych i logicznych. Informacja nie musi składać się ze zdań bardzo złożonych, nawet lepiej, kiedy informacja jest krótka i zwięzła. Na przykład Janek poszedł do lasu, ale o podstawach w redagowaniu treści opowiem innym razem. Poza tym dziennikarz powinien bardzo dużo czytać. Powinien być wszechstronny w różnych dziedzinach i nieważne, czy czytacie książki popularno-naukowe, czy belerystykę, czy też książki dla rozrywki, tak jak tutaj w mojej kolekcji. Ważne jest to, że czytacie, przez co pielęgnujecie wasze walory językowe. Tak, Harry Potter też tutaj gdzieś jest. Nie powiem teraz chyba nic odkrywczego, twierdząc, że praca dziennikarza wiąże się ze stresem i tu niestety ta ciemniejsza strona tego zawodu. Każdego roku amerykański portal z ogłoszeniami o pracy careercast kropka com prezentuje najbardziej i najmniej stresujące zawody.
Ocenie poddawanych jest dwieście profesji. Stres w miejscu pracy może być efektem bardzo różnych czynników, dlatego w tym badaniu pod uwagę branych jest jedenaście stresogennych czynników. A są to, posłuchajcie, częste podróże, jak najbardziej związane z pracą dziennikarza, potencjał na dalszy rozwój kariery, wymagania fizyczne, warunki pracy, środowisko, napotkane zagrożenie, spotkania z publicznością, konkurowanie, zagrożenie utraty życia, tak to również, ryzyko pozbawienia życia drugiego człowieka, presja czasu, praca na widoku publicznym. Cztery pierwsze miejsca, czyli zawody wiążące się z najwyższym poziomem stresu, to profesje, w których każdego dnia ludzie mierzą się ze strachem i własnym lękiem. W pierwszej dziesiątce rankingu znalazły się również trzy zawody, które wprawdzie nie wiążą się z zagrożeniem życia lub zdrowia, nie bezpośrednio, ale polegają na częstym wystawianiu na widok publiczny. Stres w tych zawodach może być związany zarówno z byciem publicznie ocenionym, jak również z koniecznością wystąpień publicznych. Praca w ściśle ograniczonych terminach to również jeden z częstych streserów, charakteryzujący połowę wskazanych w pierwszej dziesiątce zawodów. I oto lista najbardziej stresujących zawodów w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Pierwsze miejsce żołnierz powołany do służby. Drugie miejsce strażak. Trzecie miejsce pilot linii lotniczych. Szóste miejsce reporter gazety. Siódme dziennikarz telewizyjny, a ósme rzecznik prasowy. Nie mówię o tym, by was od razu zniechęcić do pracy dziennikarza, jednak należy zaznaczyć, że praca ta nie jest łatwa, a oprócz samej chęci trzeba być odpornym na stres i mieć odpowiednie predyspozycje. O dziennikarstwie można wiele opowiadać. Cykl moich warsztatów jest za krótki, żeby przedstawić wszystko. Wszystko w tej dziedzinie. Ona jest bardzo, bardzo szeroka, jednak podczas najbliższych spotkań pokażę Wam kilka podstawowych technik w pracy dziennikarza, ale, ale nie tylko. Mam nadzieję, że po moich warsztatach będziecie ciekawi innych ludzi, bo każdy z nas jest inny, a ta różnorodność to temat do wielu historii, którą oczywiście możecie przelać na papier, możecie o nich opowiedzieć, możecie je również zaprezentować. Te warsztaty nie będą też wyglądały w ten sposób, że ja sobie tutaj siedzę i wam coś opowiadam, możecie tego słuchać, możecie tego nie słuchać. Postaram się wyjść do ludzi, pokazać wam, jak wygląda praca dziennikarza w terenie, czyli z ludźmi. A to już, jak powiedziałem, jest naprawdę bardzo ważne w tej profesji. Już za tydzień rozpoczniemy blok o dziennikarstwie prasowym. O tym, jak redagować treści do gazety, przekonacie się już niebawem. Serdecznie zapraszam na kolejne spotkanie.